Dzień dobry bardzo. Ostatnio mówiliśmy o najczęściej popełnianych błędach w języku angielskim. Dzisiaj mam dla Was część drugą. A jeżeli chcielibyście pobrać darmową ściągę i z tej lekcji, i z poprzedniej, to jest z części pierwszej, link znajdziecie w opisie. I błąd numer jeden to dodawanie to do should. I tak, ja wiem, mamy sporo czasowników modalnych, do których należy dodać to to, ale should do nich nie należy. Zasada jest prosta. Pewne czasowniki modalne wymagają użycia tego to, na przykład have to albo ought to, inne nie. I wśród nich jest właśnie should. Nie ma na to logicznego wytłumaczenia, po prostu musimy zapamiętać, kiedy dodawać to to, a kiedy nie. No i przykładowo we should stay here, czyli powinniśmy tutaj zostać, we shouldn't go, nie powinniśmy iść, albo na przykład why should I listen to you? Dlaczego powinnam Cię słuchać? Błąd numer dwa. Everyone are. Ja wiem, że wszyscy są i wydaje się, że tutaj powinna być liczba mnoga. Niestety, everyone is. Należy pamiętać, że takie wyrażenia jak everyone, everybody, everything, anybody, no one i tym podobne, te wszystkie body, one, thingy, traktujemy tak jak trzecią osobę liczby pojedynczej. Na przykład everyone is busy. Wszyscy są zajęci. Wyobrażam sobie, że zamiast tego everyone mam he, she albo it i do tego właśnie dostosowuję czasownik. Inny przykład i pomoże Wam w zapamiętaniu. Wyobraźcie sobie przypadkową scenę z jakiegoś horroru i osoba wchodzi do pustego domu i krzyczy Is anybody here? Czy ktoś tutaj jest? Błąd numer trzy to very like, na przykład I very like coś tam, czyli ja bardzo coś lubię. No i wyprowadzę Was tutaj z błędu, wszak mówimy I love you very much, prawda? Czyli ja bardzo Cię kocham i wówczas to very much idzie na koniec. Może inny przykład dla jasności. I like pizza very much. Bardzo lubię pizzę. Numer cztery. Since five years, czyli od pięciu lat, to znaczy chcemy powiedzieć od pięciu lat. Niestety to since tutaj nie pasuje. Przypominam i na górze dodam Wam zakładkę do filmiku, który już wcześniej filmowałam. Since jest wykorzystywane, kiedy chcemy zasugerować, że coś dzieje się bądź działo od jakiegoś punktu w czasie. Natomiast for przez jakiś czas. I idąc tym tokiem rozumowania, five years, czyli pięć lat, to jest jakiś okres, jakiś czas, a nie punkt w czasie. A więc I have worked there for five years, czyli ja tam pracowałam przez pięć lat. I ostatni podpunkt na dzisiaj, czyli if I will, to I will, czyli jeżeli to.
I błędem jest tutaj dwukrotne stosowanie tego will. Jeżeli chcemy powiedzieć, że coś ma szansę zaistnieć, mieć miejsce, chcemy sięgnąć po pierwszy tryb warunkowy. Ten z kolei składa się z if, bądź when, bądź jakiegoś innego wyrażenia. Potem następuje czas present simple, a w drugiej części najczęściej will bądź czasownik modalny. Oczywiście zakładając, że po lewej dajemy warunek, a po prawej skutek. I przykładowo, when I get the details, I will let you know. W pierwszej części present simple, kiedy dostanę szczegóły, w drugiej will, I will let you know, dam Ci znać. I drugi przykład, if he doesn't call me, I will call him. Jeżeli on do mnie nie zadzwoni, ja zadzwonię do niego. Również w zakładce na górze znajdziecie link do innej lekcji poświęconej pierwszemu trybowi warunkowemu. Z góry serdeczne dzięki za okazanie mi nieco miłości lajkiem i subskrypcją z dzwoneczkiem. Kłaniam się nisko, trzymajcie się i słyszymy się w przyszłym tygodniu.
You got it right this time. Nothing is out of.